Halo? Halo, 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 dzień dobry, cześć. E, tu artykuły naukowe czytane w całości, nie do końca profesjonalnie i krótkie ogłoszenie, czy raczej może autopromocja. Um, bo tak, ostatnio mało nagrywam, mam nadzieję, że będę trochę więcej teraz nagrywać. Um, no ale w międzyczasie polecam jedną rzecz, to znaczy taki projekt, który, w który jestem zaangażowany, o nazwie Sortownia Wiedzy. I jest to strona, którą można znaleźć na Facebooku, jak się wpisze Sortownia Wiedzy. Google chyba jeszcze nie zaczął indeksować. Sortownia Wiedzy będzie pod adresem rewan myślnik tech kropka github kropka i o, ale nie przyzwyczaiłbym się do tego adresu, bo raczej będzie się jeszcze zmieniać. Um, I po co o tym mówię? Bo Sortownia Wiedzy to jest strona, która ma gromadzić wiedzę, gromadzić różne przydatne linki i, i w sumie tyle. Redystrybucja wiedzy, popularyzacja wiedzy i tak dalej może być przydatna, więc zachęcam do zobaczenia, sprawdzenia. Um, I w obecnej chwili to, co działa, to baza wiedzy. I baza wiedzy to jest taka bardzo w sumie prosta strona, na której po prostu jest dużo linków przydatnych. Jeśli na przykład nie wiecie, gdzie zacząć szukanie wiedzy, jeśli byście chcieli gdzieś zacząć swoją podróż, to tutaj mamy kategorię um, ogólnoprzydatne serwisy, gdzie zacząć szukanie wiedzy. Mamy też zbiór różnych um, kanałów YouTube'owych, podcastów, różnych jakichś innych stron, które w ciekawy sposób mówią o nauce z różnych dziedzin. Mamy też nawet muzea cyfrowe i galerie, mamy um, gry edukacyjne, gry wideo, um, jakieś różne poradniki, wydawnictwa, które fajne książki wydają i co najważniejsze, mamy też dziedzinową, dziedzinowe strony, w sensie tak nazwaliśmy kategorię i w zakresie tej kategorii znajdziecie co? Um, najróżniejsze um, strony, które dotyczą takich dziedzin jak lingwistyka, neuronauka, matematyka, co tam jeszcze, kulturoznawstwo, nauki o klimacie, orientalistyka, psychologia, informatyka, asyriologia nawet, archeologia, antropologia, filozofia, no mnóstwo rzeczy generalnie, które też będą Ten zbiór będzie się powiększać i zachęcam do dodania tej strony do zakładek, żeby wyszukiwać różne fajne, przydatne, ciekawe rzeczy, w szczególności jeśli jesteście zainteresowani jakąś jedną konkretną dziedziną. Co więcej, zachęcamy też do podsyłania nam różnych stron. Na Facebooku będzie link do kwestionariusza, gdzie można zgłosić jakieś linki i uzupełnić bazę wiedzy. Um, no, jeśli generalnie możecie o tym myśleć w taki sposób, że to jest po prostu zbiór wielu zakładek, tylko że te zakładki można sobie ładnie wyszukiwać z podziałem na kategorie i tagi. To nie jest jeszcze wszystko dobrze opisane i tam będzie powiększać się to wszystko i będą lepsze opisy, lepiej lepszy, lepszy podział na dziedziny i tak dalej, i tak dalej. Na pewno warto sprawdzić, bo to jest taki mały projekt, który może być naprawdę przydatny. Ja sam z niego już <laughs> korzystam, jak próbuję czegoś znaleźć, bo po prostu no to jest naprawdę proste. Zbiór linków z opisami, tyle, koniec, kropka. Można łatwo znaleźć. Mamy też jeszcze nie do końca uzupełniony, ale podział na języki, czyli na przykład jeśli interesują Was strony tylko po polsku albo tylko po angielsku, to też można sobie wybrać. Zamierzamy w przyszłości jeszcze zrobić taką kategorię jak monetyzacja i jakby ten taki bardziej etyczny wymiar tych stron, bo niektóre strony wymagają na przykład logowania się, niektóre wymagają jakichś opłat, a niektóre są darmowe, nie, są strony, które wszystko mają na otwartej licencji i można dowolnie korzystać z danych tam zawartych, więc będziemy dodawać też takie informacje tam, żeby korzystać z tych źródeł, no, jakby z wiedzą, um, co nas czeka od takiej strony czysto technicznej. Eee, A no i to jest baza wiedzy. Na samej sortowni jeszcze będą się pewnie pojawiać nowe projekty w przyszłości, jakieś wpisy na blogu, ale to jeszcze nie teraz, bo to jest bardzo chałupniczy projekt, który robimy absolutnie za darmo i jakby własnymi siłami, bez żadnych grantów, bez, nic, bez żadnych funduszy, więc też no weźcie to pod uwagę, <laughs> jeśli chodzi o, o ocenianie, w jakim stanie technicznym to jest, to jest. Staramy się i na pewno mogę obiecać, że to będzie się jeszcze rozwijać. No to co? No to chyba tylko tyle. To było takie ogłoszenie. Mam nadzieję, że ja sam jednak znajdę czas na nagrywanie nowych podcastów. No i tyle. Do usłyszenia w takim razie. Polecam jeszcze raz sortownię wiedzy. Można sobie na Facebooku zobaczyć, można też dodać do zakładek. I chyba tyle. Dobra, dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się i miłego dnia.